Dziś przypatrzymy się parze euro-dolar. Czy czeka nas głębsza korekta na tej parze, czy kolejna fala wzrostowa? Tutaj mamy do czynienia z rynkiem obligacji, a rentowności dziesięcioletnich obligacji skarbowych bardzo mocno zaczynają rosnąć, mimo że wczoraj rząd Stanów Zjednoczonych zrobił aukcję o wartości 58 miliardów dolarów, to i tak rentowności amerykańskich dziesięciolatek spadają. Znaczy rosną, przepraszam, ceny obligacji spadają. Skąd to się bierze? Albo może pierwsza teoria, że gracze poszukują bezpiecznych aktywów, licząc na głębszą korektę na indeksach giełdowych. Natomiast tutaj bardziej trzeba się przyglądnąć temu, co dzieje się w rządzie amerykańskim. Gabinet prezydenta elekta Joe Bidena prawdopodobnie uruchomi większe pakiety stymulacyjne czy pomocowe, obojętnie jak je nazwiemy, a to będzie rodziło presję inflacyjną. To też ta presja inflacyjna, która się pojawia, a w tym tygodniu mamy odczyty inflacji ze Stanów Zjednoczonych, ta presja inflacyjna, która się pojawia, to nic innego jak wzrost rentowności amerykańskich obligacji, co może przełożyć się na umocnienie dolara amerykańskiego, który w ostatnich tygodniach i miesiącach bardzo mocno dołował. Tutaj o zmianie trendu jeszcze ciężko mówić, dlatego że z wykresu tygodniowego, dziennego, jak popatrzymy cały ten ruch zapoczątkowany w marcu na eurodolarze, on mniej więcej porusza się w równościach korekt i ta równość korekt wypadnie gdzieś na poziomie 1,20, jeżeli miałoby się to pogłębić. Natomiast ostatnia fala wzrostowa, co widać na wykresie H4, linia trendu wzrostowego została wybita. Ostatni szczyt przed dołkiem już w tej chwili jest testowany na wykresie H4 i podejście ze wsparcia, które wynika z wykresu dziennego z dnia 21 grudnia oraz z 11 stycznia, popatrzmy sobie na wykres dzienny, ta linia wsparcia i strefa wsparcia wypadająca na 1,2115 jest w tej chwili atakowana. Od 3 dni mamy dość silne umocnienie dolara amerykańskiego do wspólnej waluty, a rynki mogą już wyceniać, że w okolicach 3-4 lat to Stany Zjednoczone będą podnosić stopy procentowe, a nie pozostałe kraje będące w strefie euro. To też na ten moment 1,2115 jest kluczową strefą wsparcia. Jeżeli ona zostanie wybita, kolejnymi targetami dla sprzedających jest 1,2050 oraz 1,20. Okrągły poziom, który wynika z tego, że ostatni szczyt po rozbiciu jedną świecą nie był jeszcze testowany, a poruszamy się już powoli w ruchu spadkowym. Czyli tutaj ruch korekcyjny wydawałoby się, że należałoby wykorzystać do tego, żeby spróbować swoich sił w pozycjach krótkich, grając w stronę umocnienia amerykańskiego dolara. Ostatni dołek przed szczytem został wybity. To też patrząc na niższe interwały, na wykres H1, to ostatnie podejście, które mieliśmy godzinę temu, dotarło tylko i wyłącznie do poziomów, gdzie to wsparcie wynikające z 2 godzin po rozbiciu jedną świecą zostało przetestowane i pojawiła nam się podaż. Od wczoraj, od godzin popołudniowych, gdzie para zrobiła najniższe poziomy, pozostajemy w ramach ruchu bocznego i tutaj poziom 1,2130 na ten moment jest poziomem kluczowym, bo to wsparcie, jeżeli pęknie, tutaj zejście o kolejne 70 pipsów oraz do następnego poziomu 1,21 staje się bardzo prawdopodobne. Wyjście górą powyżej 1,2175 otworzy nam drogę w stronę 1,22 i być może ta magia okrągłych liczb spowoduje to, że zejdziemy na niższe poziomy. Tym bardziej, że linia trendu, która podtrzymuje już ten ruch spadkowy, właśnie wypada mniej więcej w okolicach 1,22. Póki co na razie popyt jest bardzo mizerny i patrząc na wykres zupełnie intradayowy, 15-minutowy, ten ostatni dołek przed szczytem po wybiciu został właśnie przetestowany i intradayowo na wykresie 15-minutowym jesteśmy na takim poziomie dość istotnym z punktu widzenia graczy inwestujących w krótkim, bardzo krótkim horyzoncie czasowym, bo ta strefa OLO, gdzie tu było wsparcie, tu mieliśmy do czynienia z oporem i teraz ponownie jesteśmy na wsparciu. Jeżeli te poziomy zostaną wybite, z powrotem należałoby oczekiwać zejścia w stronę 1,2130, a po przybiciu dziennego wsparcia na 1,2130 spadki w stronę 1,21. Do wzrostów powrócimy dopiero wtedy, gdy poziom 1,22 ulegnie naporowi popytów.